Serwis, jako że jest to najbardziej skomplikowane uderzenie w tenisie, będzie wymagał podzielenia go na kilka prostych etapów. W pierwszym ćwiczeniu stajemy na linii serwisowej, stopy kierujemy pod kątem około czterdziestu pięciu stopni do linii serwisowej. Staramy się przerzucić piłkę na drugą stronę, tak aby trafić w przeciwległy boks serwisowy. Podczas drugiego ćwiczenia drugą ręką symulujemy podrzut i ponownie staramy się trafić w boks serwisowy. W kolejnym etapie bierzemy już do ręki rakietę i staramy się odnaleźć chwyt kontynentalny. Jak to zrobić, mówiłem we wcześniejszych swoich filmikach. Możemy odnaleźć go, wyobrażając sobie, że nasza rakieta to jest młotek i wbijamy nim gwoździe, albo poprzez podbijanie piłki na jej krawędzi. Następnie podnosimy rakietę do pozycji świecy, tak aby jej struny znalazły się na wysokości naszej głowy i podrzucamy piłkę. Staramy się trafić piłkę w najwyższym punkcie i zatrzymujemy rakietę w momencie jej pronacji. Pronacja jest to bardzo ważny element serwisu i polega ona na ruchu przedramienia z wewnątrz do zewnątrz. Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni telefon przyłożony do ucha. Następnie wyobraź sobie, że przed tobą stoi osoba i chciałbyś jej pokazać, do kogo dzwonisz. Wyciągasz rękę przed siebie i w ten sposób dochodzi do pronacji. W naszym przypadku po zakończonym ruchu struny rakiety powinny wskazywać na, na bok ogrodzenia. Alternatywą dla pozycji świecy jest pozycja rzutu oszczepem. Jest to bardzo istotne, ponieważ pomaga w poprawnym wykonaniu pętli serwisu. Możesz korzystać zarówno z pierwszej pozycji, jak i z drugiej i jest to zależne od Ciebie. W kolejnym etapie dodamy zakończenie uderzenia, pamiętając cały czas o pronacji, tak aby na końcu rakieta znalazła się po naszej lewej stronie, jeżeli jesteśmy praworęczni. Pozycja ta przypomina samuraja sięgającego po swój miecz. W kolejnym etapie dokładamy krok prawą stopą do przodu zaraz po kontakcie piłki z rakietą. Następnie będziemy starać się synchronizować ruch obu rąk, zaczynając z wysokości talii, tak aby cały ruch nabrał płynności. Następnie dokładamy do tego wszystkiego wcześniej wytrenowany krok i z każdym kolejnym serwisem będziemy przemieszczać się od około pół metra do metra do tyłu. Cofając się, możesz podzielić to ćwiczenie na dwie serie i pierwszą wykonać bez ostatniego kroku, a drugą z krokiem. W zależności od poziomu opanowania poprzednich kroków możesz znowu zaczynać z pozycji albo z talii, albo z pozycji świecy, jak Ci wygodniej.
Będąc na samym końcu, możemy starać się dodać nieco więcej dynamiki i ewentualny mały wyskok. Z czasem, gdy opanujemy już podstawy serwisu, będziemy mogli przejść do dalszej części nauki, angażującej wiele pozostałych elementów, nogi, wysoki wyskok oraz różne bardzo ciekawe rotacje. A gdzie w tym wszystkim jest wspomniana pronacja? Zauważ, w ostatnim serwisie na stop klatce wyraźnie widać, że rakieta zatrzymuje się, wskazuje w boczne ogrodzenie. A teraz uwaga, mam mały prezent dla wszystkich moich wiernych widzów. Moi kochani, przygotowałem dla Was darmowy dokument pod tytułem pięć największych błędów popełnianych przez początkujących graczy. Aby go uzyskać, wystarczy wejść na stronę arka jordan kropka p l i zostawić swój adres mailowy w znajdującym się po prawej stronie okienku. Na ten adres zostanie wysłany plik P D F zawierający kilkanaście stron merytorycznej wiedzy odnośnie pięciu największych moim zdaniem błędów popełnianych przez początkujących graczy. Pamiętaj koniecznie, aby sprawdzić wszystkie foldery typu oferty, inne, spam, bo tam może wylądować właśnie Twój raport. Jeżeli chcesz więc się dowiedzieć, czym między innymi jest patelnia, tenisówki, kamienie, chwyt jaskiniowca, statua wolności oraz pies z podkulonym ogonem i jak one wpływają na Twoją grę, to nie czekaj, tylko wejdź na stronę w w w kropka arka jordan kropka p l i pobierz swój darmowy raport.